Nara, skurwysyny!
Lukas?
Tego Juggernauta powaliłem.
Dobra. Dobra. Co z tymi plikami? Kończysz, kończysz czy jak?
Ja biegnę do innego serwera.
Dobra, to później tam radio. Spróbuję ich nożem zacząć czy coś.
Trzymaj ich tam jakoś.
Dobra, jeden leży. Spróbuję ich tu ten.
Tam.
E, wezmę ich do takiego pokoju tutaj. Mam nóż. Jakieś wieści u Andrewa? Co, Lukas? Halo? Dobra, przerywa łączność. Dobra, spróbuję tu wejść. I zaatakować. Jeden leży. Dobra, drugi leży. Chyba wszyscy, bo tam trzeciego bombą wysadziłem. Gdzie jesteś? O, jeden, kolejny chyba przyszedł. Kurde, ile tu ciał leży.
Jestem w jednej serwerowni do innych.
Dobra. Bie biegnę.
To kończę pobieranie, może są spieprzać.
Dobra, biegnę do siebie. Jeszcze nie wiem, co jest z, Andre z Andrewem. Nic nie mówi.
Właśnie też go nigdzie nie widziałem.
No, dziwne. Dobra, jestem. Trochę mnie postrzelili. Mam gorszy, gorszy, pan, gorszy pancerz, ale ten, da się przeżyć.
Widzę.
Co tam masz w ogóle?
Co?
Co tam masz w ogóle na tych, tych plikach? Czy są zakodowane?
E, nie mam, nie mogę teraz obecnie tego, tego odkodować, bo nie mam czasu. Będę odkoduję dopiero już w wypadzie więcej.
Dobra, dobra. Czemu ja nie mogę?
Dobra, chodź twój braciszek.
Nie wiem, gdzie jest. Ale też nie wiem, gdzie jest Andrew i ludzie Freda. Nie ma po nich znaku.
O kurwa.
O, myślałem, że jest cisza. Czekaj, wezmę nóż. Zajmę się jednym, po jednej stronie, idę po drugiej stronie. Ściągnij uwagę ich. Zajdę do tyłu. Jeszcze ostatni został. Spróbuję go pokonać z bomby. Uważaj. Nie idź obok mnie, bo mi bombę wysadzą.
Dobra, chyba pokonany. I znowu cisza. Tam kolejny idzie. Czekaj, nie strzelajmy. Spróbujemy się przekraść. Na drugą stronę. Trzeba znaleźć Andrewa, bo coś się, coś jest nie tak.
On tu idzie.
Wiem, spokojnie.
On tu idzie.
Czekaj chwilę, zajmę się tym. Niech tu tylko przyjdzie.
Kurwa, rzucił to już.
Czekaj. Jeszcze nie widzi.
Jeżeli on serio nie widział się, jeżeli on serio kurwa nie widział pomarańczowego hełmu, to współczuję, że...
No, byłeś schowany, tak? Dobra, chodź, idziemy do schodów.
No, no, ale dobra, tak się widać.
A i biegiem, bo coś jest nie tak. Ostatnio co słyszałem, to Andrew chodził do jakiegoś magazynu, chyba tych androidów.
No to wchodzimy.
Bądź, bądź czujny. Nie biegnij. Nie wiadomo co się... No właśnie mówiłem, żebyś nie biegnął. Wolałem to po cichu zrobić.
Tak jak było słyszeli.
Tak z góry to jest. Nie, raczej nie.
Tak, buty.
Nie. No jakbyś nie biegł, to by nas nie usłyszeli.
Buty.
Nie, nawet nie, nie wiem do czego oni strzelają. A, do nas. Ale tak strzelają jakby ten. A nie, dobra.
No, on... No do nas strzelają?
Nie mają... Nie, tra, tak, ale trafiałem w ścianę. Zepsuty androidy.
To chodźmy stąd, skoro tak się nie mamy w nich trafić. Możemy się schować.
Dobra, dawaj. Na zielonym jest. Dawaj, powoli. Ty, stój na chwilę. Zanim to zrobisz.
Ręce do góry, frajerze.
Właśnie. Lepiej przemyśl, jesteś otoczony.
Ojejku, poddaję się, o Boże, ojejku, o boję
Nie podchodź.
Zamknij pizdę!
się. Gin!
Zostaw!
Tego!
Gin!
Nie, ty kurwo!
Tego właśnie chcecie?
Chcemy krwi!
Chodź tu! Dawaj, dawaj, dawaj go.
A ja chcę krwi waszych ludzi!
Wyłaź!
Byłaś stamtąd!
Przestańcie strzelać.
Czemu niby? Co?
To wyjdę.
Zabijesz Andrewa. Zabijesz dużo osób. Gdzie są ciała Lukasa i Dreja? Co?
No i co, wy zabiliście moich ludzi.
Ha. A ty naszych i...
A ty zabijesz nam przyjaciół, frajerze!
I wszystkich ludzi Freda.
Oko za oko.
Ale to twój koniec.
Oko za oko, ty tylko to zacząłeś, frajerze.
No. Na co ci to było? Co? Twoja baza, twoje plany są skończone.
Byłaś z podniesionymi rękami, albo ci kurwo rozstrzelam jak psa. Mam jeszcze kurwa piętnaście magazynów do tej, do tego cacuszka.
Stój.
Kurwa, stój.
Łapy do góry.
I czemu tego nie robisz?
Do góry!
Do góry.
Dobra.
Rzuć to!
Zakuwam go.
Rzuć to!
Co to miało znaczyć?
Co?
No w tym pokoju chronionym.
Posłuchaj. Chciałem, żebyś do mnie dołączył. No i co? To przez ciebie. To przez ciebie się to wszystko stało.
Co przeze mnie znowu, co?
Gdybyś do mnie dołączył, nikt by nie umarł. Nie ucierpiałby ten twój kolega.
No. Twoje i tak czasami potrzebna jest ofiara. Widzisz, przynajmniej powstrzymaliśmy ciebie, twoich ludzi, twoje, twoje wszystkie plany. Zostajesz tylko ty.
Pomimo tego, ile już kurwa przez ciebie straciliśmy.
Dorośli rozmawiają, zamknij się.
Dorośli? Ty kurwo.
Lepiej mów i nie przedłużaj, bo nikt cię nie uratuje.
Co? Dobra. Co chcesz wiedzieć, bracie?
No w tym pokoju. Ciągle się pytam, o co ci chodzi. O co chodziło w tym pokoju?
O ten pokój?
Tak.
Chcesz wiedzieć, co się stało?
Chcę.
Nie chciałeś do mnie dołączyć. Więc postanowiłem, że i tak dołączysz. W pewien sposób. Siedziałem długo, długimi nocami i rozmyślałem, co zrobić, żebyś do mnie dołączył. Chciałem z tobą władać świat. Pewnego ranka pomyślałem sobie, co po cholerę ty mi jest. I stworzyłem twoją idealną kopię.
Jesteś
Żebyś dołączył.
Taką kurwa idealną, że przedawnioną wersję.
powalony. No, o jakieś paręnaście lat.
David już tak dawno nie wygląda.
A chodzi o wygląd, czy o zastosowanie?
A... Dobra, odpierdol się kurwa, śmierdzi ci z gęby. Odwróć się. Gadaj dalej.
Przez to, co robisz, musi być zatrzymany. I myślę, że nawet śmierć nie będzie dla ciebie najlepszą karą. A więc daj mu broń, Lukas. Najpierw
Pojebało
Daj mi broń,
zobaczymy,
cię?
Lukas.
najpierw zobaczymy, co potrafi.
Pojebało cię, tego mu nie dam.
Daj mu ten jego pistolet. I tak tym nic za dużo nie
Chcę go podniosę.
Dobra.
zrobi.
Łap go kurwa.
Wyłaź tam. Wyłaź tam!
Marek, teraz!
Aha. O! Ucieka! Łap go! Dawaj za nim! Ucieka nam!
Jest!
Co?
Jest!
Gdzie?
Gdzie on jest?
Na górze! Uciekł gdzieś. Zgubiłem go, widzę go.
Gonię go. Dawaj go. O!
Samobójca!
No. Nareszcie.
Nie ruszaj się. Biorę od ciebie ten pistolecik, frajerze. Dawaj to.
A więc tak.
A więc tak.
Spadliście kiedyś z piętnastego piętra?
<laughs> Nie, ale spadłem przed chwilą z, z drugiego.
Nie, ale magik spadł dziewiątego.
I co to ma do rzeczy, Ren?
<clears throat> Spadłeś, ale nie jesteś aż tak podziurawiony jak ja.
O co ci teraz chodzi?
Widzisz, bracie, straciliśmy dużo lat.
Odejdź.
Tak chcesz?
Tak.
Dalej się do mnie nie będziesz przyznawał. Będziesz uważał, że jestem mordercą, że jestem jakimś nie wiadomo...
No dla mnie jesteś nikim, wiesz?
Co?
Dla mnie jesteś nikim nadal.
Okej.
Hmm. Widzisz, takiego, takiego kurwa poziomu, żeś upadł, że już kurwa jesteś po prostu nikim dla swojego własnego brata.
Nawet już nie masz broni.
Co powiedziałeś?
To co kurwa słyszałeś?
Po...
Co?
Powtórz to.
Mówię ci, ty kurwo, co ci jebie z gęby, że kurwa tak upadłeś, że ten twój brat ci już kurwa nie, nie właśnie kurwa nie poznaje.
Co? Idzie do mnie. Mariuszek!
Jaki Mariuszek, co?
Teraz!
Jaki Mariuszek? Lukas, uważaj! Uciekaj!
O kurwa.
O cholera. Ty! Stój! Lukas, żyjesz?
Broń mnie! Ochraniajcie mnie!
Wracaj. Lukas, halo, żyjesz?
Mówiłem ci, bracie, byłoby wszystko dobrze! Gdybyś do mnie dołączył!
Mam cię.
Nie.
Mówiłem ci, że to twój koniec. Mówiłem ci? No i co? W końcu to twój koniec. Powiem ci tyle.
Bracie.
Zamknij się teraz. Tyle ludzi przez ciebie zginęło, że... W sumie, jeśli miasto ma być bezpieczne, a kartel zniknąć, to tak naprawdę to jest dobra cena, że było tyle ofiar.
Okej. Do...
Masz jakieś ostatnie słowo?
Tak.
Bracie, ja, ja to, ja to robiłem dla nas.
No.
Taki był.